Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Palmę pierwszeństwa dajemy najmłodszym. Z pierwszym dniem lutego odbyła się rywalizacja w grupach dzieci i młodzieży. Organizatorami zmagań byli Krzysztof Krupa i Młodzieżowy Dom Kultury Śródmieście. Co ciekawe, przy szachownicach zasiedli nawet ci, którzy jeszcze na dobre przygody z szachami nie rozpoczęli. W akcji można było zobaczyć kilkulatków, a w najmłodszej grupie F granicą wieku było 6 lat, czyli naprzeciw siebie usiedli zawodnicy urodzeni w 2008 roku i młodsi. Rozegrano 5 rund, a najlepszy okazał się Błażej Grot. W kolejnej grupie wiekowej rywalizowali siedmiolatki. W tym przypadku także trwała walka w szachach szybkich. Wzięło udział w niej 27 graczy, a najlepszym pośród nich był Piotr Kejna, który wygrał wszystkie 6 rund. W grupie D, czyli ośmiolatków, także był jeden zdecydowany lider. Wszystkie pojedynki na swoją korzyść zakończył Krzysztof Matela. Od zwycięstwa do zwycięstwa w grupie C szedł Mikołaj Nawrot. Komplet meczów zakończył się jego triumfem i po turnieju jest zdecydowanym liderem. Nieco więcej emocji było u 11-latków. Grupę B wygrał Bartosz Mazurek, ale jego wynik 5,5 punktu pokazuje, że zgubił po drodze 1,5 punktu. Poziom był więc bardzo wyrównany. Na brak ciekawych rozstrzygnięć nie mogli też narzekać ci, którzy przyglądali się zmaganiom grupy A. Pośród 14-latków triumfował Franciszek Sernecki. W 7 rundach zgromadził 6 punktów. 8 i 9 lutego odbył się pierwszy turniej szachów klasycznych dla dorosłych. Jego organizatorem był Wrocławski Klub Szachowy Gant Hetman. Najwięcej powodów do radości ma Maciej Stelmaszuk, który o pół punktu wyprzedził Michała Hołownię i o punkt Piotra Jagiełłę. Wystartowało 29 szachistów. 10 lutego odbył się drugi w tym cyklu OMW turniej szachów szybkich. Naprzeciw siebie tym razem zasiadło prawie 40 zawodników. Wygrał Wiesław Janocha przed Marcinem Somykiem i Aleksandrem Kumalą. W klasyfikacji generalnej po dwóch turniejach na prowadzeniu Janocha. Kolejna kronika OMW już 26 lutego. W niej opowiemy o rywalizacji w badmintonie, Indoor Ultimate Frisbee i o inauguracji w turnieju piłki nożnej halowej. Trwają zapisy, między innymi do halówki. Trzeba się spieszyć, bowiem liczba miejsc ograniczona. Przyjęte zostaną 32 drużyny, które najszybciej zgłoszą swój akces. Przypominamy też o turnieju w siatkówce halowej. Już zgłosiło się ponad 60 zespołów, a rozgrywki wystartują na początku marca. Ze względu na bardzo duże zainteresowanie panie będą walczyć w dwóch, a panowie w trzech ligach.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.